Muszę się ze wstydem przyznać, ale strasznie długo tu nie byłem. Przejeżdżam ciągle przez Kraków, obok Krakowa, ale nie byłem tutaj na rynku chyba od czasu szkoły podstawowej. Stoimy sobie jeszcze raz, teraz już w trójkę na rynku, na tle Adama Mickiewicza, no bo jak żeby inaczej, tutaj Kościół Mariacki, tutaj my. Zobaczcie, jaka ta trąbita. Teraz dopiero widać, trzech chłopów stoi, znaczy dwóch, mniej liczcie. I taka trąbita jest. Ja się, ja się szczególnie, ja się szczególnie cieszę, że moi przyjaciele z Bieszczad przyjechali tutaj, bo mają trochę więcej niż ja. Ale Julek, Boguś to, to są przyjaciele niezawodni, którzy nigdy nie nawalają. Także zobaczycie, jak to będzie pięknie brzmiało w kościele, jak głos tej trąbity, jak to na hali, jak no, Polana jest, nie?
Jak będzie chciała gadać.
To chyba, to chyba będzie gadała.
Mam taką nadzieję.
Jesteśmy tutaj na prałatówce w sali portretowej Bazyliki Mariackiej na tle księdza infułata Fidelusa Bronisława, przyjaciela myśliwych, którzy, który nas tutaj gościł od samego początku. Teraz przejął nas goszczenie przyjaciel, wielki przyjaciel myśliwych, ksiądz infułat Dariusz Raś. I może teraz dwa słowa. Ksiądz, któremu serdecznie dziękujemy za dzisiejsze przyjęcie, za dzisiejszą mszę. Są z nami przyjaciele Juliusz Pałasiewicz, Bogumił, razem przyjechali z dalekich Bieszczad. I może każdy powie sobie dwa słowa o sobie.
No tak, no ja powiem tylko, że no, jako kontynuator tradycji, która jest w Krakowie, też y, cieszymy się bardzo z tego, że możemy gościć tylu wspaniałych ludzi spoza samego miasta i przychodzicie do nas, aby się pomodlić wspólnie, żeby później przemaszerować wspólnie do miejsca, w którym się spotykacie na posiłku. Bardzo się cieszę, że nawet w tym roku to się udało, że w tej okrojonej y, liczbowo takiej uroczystości byli, braliśmy udział. Bazylika Mariacka jest kontynuatorką wielu tradycji i tej również, która przyszła do nas wraz z wami przed kilkunastu laty. Cieszę się z tego bardzo, że mogę być z wami i powiedzieć do was jakieś słowo, które krzepi duszę, ale też poczuć się z wami w braterstwie. No i cóż, ja tutaj jestem od dziewięciu lat, wchodzę w trud wieków tradycji Kościoła Mariackiego w Krakowie. Cieszę się z tego, że Możemy Was zawsze gościć, jesteśmy otwarci na następne lata.
Ja się czuję bardzo zaszczycony tym, że mogłem uczestniczyć w tak pięknych uroczystościach, pięknej mszy w cudownym Bazylice Mariackiej, bo nie ukrywam, że dla mnie to było takie podwójne też e, zmierzenie się, bo miałem tam zagrać na e, trąbicie góralskiej, sygnały i e, myślę, że to jedno z moich większych przeżyć. A e, również chciałem podziękować księdzu infułatowi za to dobro, za serce dla myśliwych. Mamy bardzo wielu kapłanów, którzy wspierają polskich myśliwych. I dziękuję i, i szczęść Boże, proszę księdza. I to, to, to spotkanie pozostanie na długo w pamięci w moim życiu. Dziękuję bardzo.
I mamy zaproszenie w Bieszczady.
Jak najbardziej na grzyby, na rydze. Z Bogdanem będziemy oprowadzać.
A tak, na grzyby to chętnie.
Żegnamy się już z, koś- z Kościołem Mariackim. Była piękna uroczystość. Chcieliśmy tutaj bardzo serdecznie przeprosić naszych widzów.
Gorąco.
Gorąco, serdecznie, gorąco.
Bardzo gorąco.
Bardzo gorąco za to, że ta transmisja online, która miała być, która była zapowiadana, na którą żeśmy zapraszali, się nie udała. Z czystych przyczyn, z przyczyn technicznych. My nie dysponujemy takim sprzętem jak telewizje wielkie. Było to w minimalnym zakresie. Chcieliśmy jak najlepiej. No niestety jakieś łącze się zerwało, jedno, drugie i transmisja się nie udała, ale jeszcze raz.
Przepraszamy, ale myślę, że jest tyle cudownego materiału nagranego przez Tadeusza Spotkajmy Myśliwych, że widzowie nam to wybaczą i będzie to pięknie pokazane, bardzo dużo ciekawego materiału.
I teraz już od razu zapraszamy.
Zapraszamy tutaj jeszcze księdza Bronisława Fidelusa.
Jest taka piękna okazja.
O, okazja jest, po prostu przyjaciel e, e, ksiądz infułat e, Bronisław Fidelus, wielki przyjaciel myśliwych, właśnie przechodził obok nas, który nas zupełnie przypadkowo i nas serdecznie e, tu gościł wiele lat e, z dziadkiem Władki, wielki przyjaciel dziadka Władka.
Zupełnie przypadkowo.
Wszystkich myśliwych.
Wszystkich myśliwych.
Tak. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Żyjcie w zgodzie, żyjcie w zgodzie z przyrodą. Dzięki wam, no, przyroda jest piękna i, i, i cieszy się, że tak wspólnie jesteście. No a teraz nie możecie być, bo nie ma wspólnych polowań, bo to nie idzie o polowanie, tylko chodzi o to spotkanie, bo ta dys-, dyskusje
Towarzystwo.
Brawo.
i to, je, i to jest taka rodzinna atmosfera i to podtrzymujcie dalej. A przy tym jesteście no, związani z Kościołem zawsze żeście byli od początku. I za to wam my naprawdę jako księża bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, że umiecie strzelać, umiecie dbać o przyrodę, ale umiecie się też modlić. A pan, a księdze kardynał Dziwisz odprawiał mszę świętą raz i mówił, że ja się modlę o to, żebyście tak strzelali, żebyście nigdy nie trafili.
I to jest, i to jest najlepsze motto.
Bardzo dziękuję.
Cześć Boże.
Ja też.
Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże.
Wszystkiego dobrego. Także słuchajcie, jest, są szczęścia i nieszczęścia.
No.
W tym całym nieszczęściu mieliśmy takie akurat szczęście zupełnie przypadkowe, że spotkaliśmy księdza Infułata.
Szczęście. Wielki, wieloletni gospodarz Bazyliki Mariackiej. Bazylika Mariacka w tym roku obchodzi siedemset lat. W przyszłym, za dwa lata będzie obchodzić jako parafia osiemset lat. Także myślę, że myśliwi będą uczestniczyć w tych wielkich uroczystościach.
Jeszcze raz przepraszamy i zapraszamy bezpośrednio na transmisję, to znaczy nie na żywo, z lekkim poślizgiem, ale oddającą wszystko.
Tak, ale sercem, sercem jesteśmy z wami.
Darz bór, do zobaczenia.
Darz bór.
Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, żegnamy się też z moimi przyjaciółmi, ale to my zawsze tylko na krótko. Julek, serdeczne, wielkie dzięki.
Z nadzieją na spotkanie.
Julek już teraz oczywiście w stroju nieoficjalnym, bo on nie lubi tak samo jak ja białych koszul i mundurów. Boguś oficjalnie, bo musi. Także wielkie dzięki, szacunek jeszcze. Wy zosta-, powiedz jeszcze, bo wy zostaliście tutaj jakby wydelegowani.
No tak, ja chciałem w imieniu własnym i, i Bogusia, Bogumiła podziękować burmistrzowi Ernestowi Nowakowi za delegowanie nas tutaj. No, to jest jednak kawałek drogi. Burmistrz jest myśliwym, wie, że tutaj się odbywają piękne uroczystości.
Troszkę głośno.
Także no, serdecznie dziękujemy burmistrzowi za e, właśnie pomoc w organizacji tego wyjazdu.
Czyli, czyli przyjaciele reprezentują miasto i gminę Zagórz z wielkimi tradycjami myśliwymi, myśliwskimi.
Tak, tak.
I być może w przyszłym roku zaprosimy na kolejną edycję Karpackiego Rykowiska.
No zobaczymy, daj Boże, żebyśmy byli zdrowi i żeby można było.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z Krakowa. Darz bór.
Darz Bór.